Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Jezus podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą, tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste. Mamy dzisiaj z jednej strony błogosławieństwa, jakie wypowiedział Chrystus, a później biada. A więc błogosławieni ubodzy w duchu, do nich należy Królestwo Niebieskie. Ludzie nieraz się martwią, że są ubodzy, biedni. Do takich należy Królestwo Niebieskie. Ci, którzy głodują, jakże wielu ludzi głoduje w czasie różnych wojen, chociażby to, co e, wiemy, e, Netanyahu robi, e, ile tam ludzi e, głoduje, czy wojna na Ukrainie, czy gdzie indziej, ile ludzi cierpi. Ale Chrystus mówi: błogosławieni ci, którzy głodują, albowiem będą nasyceni. Życie ziemskie szybko przeminie i przyjdzie Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Ludzie płaczą z różnych powodów, różne mają cierpienia, problemy w rodzinie. Będziecie śmiać się. Przyjdzie czas, kiedy dostaniemy się do życia wiecznego, będziemy tam radować się. Dalej, błogosławieni, którzy Gdy ludzie was znienawidzą, wyłączą spośród siebie, zelżą was z powodu Syna Człowieczego. Odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Jeżeli będziemy odrzuceni ze względu na Chrystusa, to cieszmy się, bo jesteśmy błogosławieni. I nigdy starajmy się nic nie robić dla ludzi, żeby w jakiś sposób nas tylko chwalili. Chciejmy być normalnymi ludźmi skromnymi, jak jest mowa w Piśmie Świętym. Cieszcie się, radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Jeżeli odrzucą nas z powodu Syna Człowieczego, nagroda w niebie będzie wielka. Dalej, druga część tego fragmentu Ewangelii nawiązuje do tych bogatych, którzy w różny sposób wzbogacili się, bo są ludzie bogaci, którzy potrafią dzielić się z innymi, którzy uczciwie dorobili się, to, to biada nie obowiązuje ich, ale tych, którzy w sposób przekrętny stali się bogatymi na krzywdzie ludzkiej, to Chrystus mówi: biada wam, bo odebraliście swoją pociechę. Dalej, biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Właśnie ci, którzy są syci, którzy nie potrafią się dzielić z innymi kawałkiem chleba, to po śmierci właśnie będzie im bardzo ciężko. Biada, Chrystus mówi. Dalej, biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Są ludzie, którzy nie, nie pamiętają o ludziach cierpiących, o ludziach potrzebujących, śmieją się, są zadowoleni, bo są bogaci, ale właśnie Chrystus mówi: biada wam. E, przestaną się śmiać. Człowiek musi wiedzieć, że wszystko otrzymał od Boga. Wiarę otrzymał od Boga za pośrednictwem rodziców czy innych ludzi, którzy przekazali Boga. Dar życia otrzymał e, od Boga za pośrednictwem rodziców. E, to, że ma dach nad głową, e, to, że ma chleb do jedzenia, otrzymał od Boga. Zatem powinniśmy za wszystko dziękować Panu Bogu, bo On za tym stoi, nie człowiek, bo On posyła innych ludzi, żeby nam było łatwiej, żeby łatwiej się żyło. E, dlatego chciejmy w skromności dziękować Bogu, tak jak mamy przykład z Hiobem. Właśnie miał wszystko odebrane i myśleli, że będzie złorzeczył Bogu.
A on do końca był wierny Bogu. To jest klasyczny przykład człowieka, który miał wszystko i diabeł powiedział do Chrystusa: oddaj mi go, to zobaczy, jak będzie ci złorzeczył. Tak bardzo cierpiał, rodzinę mu zabrano, zwierzęta, wszystko. A on do końca był wierny Bogu, bo wiedział, że te bogactwa otrzymał od Pana Boga. Dlatego my chciejmy wiedzieć, że wszystko otrzymaliśmy od Boga, to co dobre, a to co złe otrzymaliśmy od diabła e, i od ludzi złych, którzy namawiają nas do, do złego, do niesprawiedliwości. Dlatego chrońmy się od tego, żeby Chrystus nie mówił do nas biada, bo jeżeli będziemy dzielić się z innymi dobrami, jakie posiadamy, no to wtedy nie będzie obowiązywało to biada. Jeżeli będziemy radośni z tego, co posiadamy, tajemnice wiary, inne dobra materialne, to jeżeli będziemy zawdzięczać to Bogu, to wtedy to biada nie będzie obowiązywać, ale błogosławieni to będzie obowiązywać nas i dalej. Biada wam, gdy wszyscy ludzie będą was chwalić, tak samo przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Nie chciejmy oczekiwać od ludzi pochwał, bo musimy mieć świadomość, że to, co mamy, otrzymaliśmy od Boga. Kochani, wchodźmy na portal prawy kropka p l. Życzę miłego, pogodnego dnia.